Witam na moim kanale TechManiacHD, z tej strony Paweł. W tej ósmej już części serii Kodi pokażę Wam, w jaki sposób pobierać filmy z bardzo lubianej przeze mnie wtyczki, jaką jest Phoenix. Tak więc pierw musimy zacząć od ustawienia ścieżki, gdzie dokładnie Phoenix ma ściągać nowe zadania. Po wejściu we wtyczkę widzimy ikonę klucza z napisem Settings i to jest oczywiście miejsce, od którego należy zacząć. Tutaj w zakładce General poniżej widzimy niebieski napis Download, a pod nim Path, czyli ścieżka. Po kliknięciu w to miejsce możecie wybrać folder zapisu, czyli na przykład możecie się, tak jak w moim przypadku, cofnąć. Widzicie, jest kilka dysków dostępnych. Ja będę zapisywał te filmy na dysku D do filmów oraz klikamy klawisz OK. Teraz możemy ponownie kliknąć OK, żeby zamknąć to nasze okno ustawień. W zasadzie to wszystko. Teraz możemy przystąpić do ściągania i pokażę Wam, w jaki sposób to działa. Zapewne jak już dobrze wiecie, te dwie pierwsze, nazwijmy to może podwtyczki, to telewizja, więc tutaj niczego ściągać nie będziemy. Natomiast sprawdzimy pod zakładkę Hair Place. Wybierzmy sobie coś, no może Pilates to nie, natomiast wybierzmy ulubione. Niech będzie D C Heroes i klikamy na interesujący nas na przykład film. I pokażę Wam się teraz kilka źródeł. Klikamy na link pierwszy prawym przyciskiem myszy bądź wciskamy klawisz C na klawiaturze. Natomiast jeżeli robicie to na urządzeniach dotykowych, to przytrzymujemy paluszkiem przez kilka sekund i puszczamy. Wtedy rozwinie się Wam menu kontekstowe i tutaj wybieramy Download Item. Jeżeli wyskoczy Wam takie okno, to znaczy, że plik jest OK i można go pobrać. Macie tu oczywiście informację o rozmiarze, więc możecie się jeszcze rozmyślić lub wcisnąć Confirm, by zatwierdzić i dodać film do kolejki ściągania. W prawym dolnym rogu zobaczycie przez sekundę informację, że film został dodany do kolejki, natomiast jeśli od razu zobaczycie w prawym dolnym rogu napis Unplayable Stream, znaczy to, że link jest już niestety martwy. Wtedy, no, wtedy możecie spróbować kolejny link, drugi, trzeci. Czasami jest tych linków naprawdę sporo i któryś może zadziała. Natomiast jeśli mm, to też nic nie da, wtedy możecie poszukać interesującą Was pozycję w innych podwtyczkach. Ok, mamy już jeden film dodany. Spróbujmy teraz dodać inny z innej podwtyczki. Cofamy się kilka razy wstecz i wejdźmy na przykład do Road Crasher.
E, strasznie lubię tę wtyczkę. Wszystko tu jest takie proste, jasne i przejrzyste. E, wejdźmy no, w pierwszą opcję, czyli Current Movies, czyli filmy, powiedzmy, no, można powiedzieć, powiedzieć, że filmy na czasie, czyli to, co jest obecnie na topie. Jeżeli chcecie, to standardowo możecie zmienić widok listy. Ja zawsze preferuję taki, taki widok. No, przyjemniej to wygląda. Wybieramy film, który nas interesuje, klikamy na niego i tutaj sytuacja się dokładnie powtarza. Znowu mamy kilka linków, klikamy prawym przyciskiem myszy lub wciskamy C lub przytrzymujemy dłużej palcem, jeżeli korzystamy z urządzeń z ekranem dotykowym oraz ponownie wybieramy opcję Download Item. Poczekamy chwilkę i widzimy, że znowu jest informacja o rozmiarze oraz pytanie, czy na pewno chcemy pobrać. Wciskamy Confirm i widzimy znowu informację, że tak zostało, został plik dodany do kolejki ściągania. Może dodamy jeszcze szybciutko jakiś trzeci film. Niech będzie, niech będzie cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Nak, nak, puk, puk. Spróbujemy znowu to samo, prawy przycisk myszy, Download Item. Widzimy rozmiar, wciskamy Confirm, mamy potwierdzenie. I tak szybciutko jesteśmy w stanie sobie pododawać parę filmów do ściągania, więc <laughs> można nabrać wprawy, naprawdę. Mamy dodane cztery filmy. No i super. Teraz jeszcze jedna ważna kwestia. Dodany do kolejki filmy już mamy, natomiast jeszcze nic nam się nie ściąga. Ale nie łamcie się. Należy się cofnąć do głównej strony Phoenixa i tutaj wybieramy no, pod zakładkę Downloads. Widzicie niebieski napis Downloads. Jest to tak naprawdę ścieżka, którą wybraliście w pierwszym kroku i pobrane filmy tam się właśnie znajdą. Niżej widzicie również na niebiesko Start Downloads oraz jeszcze niżej te cztery filmy, które dodaliśmy. Teraz wystarczy kliknąć Start Downloads i od razu widzicie na dole notyfikację, że zaczyna się pobierać. Możecie w każdej chwili wcisnąć Stop Downloads, ale niestety po ponownym kliknięciu Start pobieranie zacznie się od początku, więc nawet jeżeli macie pobrane, pobrany film w pięćdziesięciu procentach, po kliknięciu Stop on no, tak jakby no może się fizycznie nie kasuje jeszcze z dysku, natomiast po ponownym kliknięciu Start on będzie się ściągał od zera, więc no, warto mieć to na uwadze. Natomiast przewaga wtyczki Phoenix nad Genesis jest taka, że nawet jeśli wyłączycie Kodiego, jesteście w stanie tu wrócić i wznowić pobieranie, jeśli nie zostało dokończone. Gdzie no, w Genesis znowu musieliście szukać filmów i ponownie je wrzucać do ściągania.
Jeżeli Batman się skończy pobierać, to zniknie on z listy i można go oglądać, czy to przez Kodiego, czy też, tak jak wspomniałem w poprzednim odcinku, bezpośrednio z dysku, za pomocą programu waszego wyboru. No, jeśli chodzi o napisy, to znowu polecam pobrać aplikację Napiprojekt, która też całkiem sprawnie działa na Androida. No, oczywiście chociażby po to, by w podróży czy w miejscach bez dostępu do internetu móc oglądać film, posiadając już plik tekstowy, czyli napisy też już wcześniej pobrane. Tutaj jeszcze, jak widzicie, jest żółta zakładka Download Status. Po wejściu w nią możecie sprawdzić, na jakim etapie jest pobieranie. Natomiast, co ważne, te dane się nie zmieniają na bieżąco w ogóle. Należy wybrać Close i otworzyć to okno ponownie, by zobaczyć, czy zaszła jakaś zmiana. Czyli wciskamy Close, wciskamy, no i widzimy, no wciąż jest trzy procent, natomiast jeżeli poczekacie dłużej, nawet za pół godziny, nawet gdy fizycznie ten film już będzie w stu procentach pobrany, to wciąż tutaj będziemy mieli napisane trzy procent, dopóki nie wciśniemy Close i nie weźmiemy download status ponownie. Widzicie, już jest cztery procent. Kolejną rzeczą, którą warto wiedzieć, to tak jak w Genesis mogliśmy jednocześnie pobierać kilka filmów, to tutaj jest kolejka i filmy ściągają się jeden po drugim. No co strasznie wydłuża cały proces, jako że serwery, jak sami już pewnie dobrze wiecie, są takie, jakie są. I tak jak w Genesis mogliśmy puścić, no powiedzmy pięć filmów naraz, gdzie każdy się ściągał się po około pięć megabitów na sekundę, to przyspieszyło nam cały proces. Natomiast w Phoenix, jeśli film jest osadzony na szybkim serwerze i pobiera nam się no, nawet dwadzieścia megabitów na sekundę, to jest ok. Gorzej jak pobiera się z prędkością, no załóżmy dziesięć razy mniej, czyli dwa megabity na sekundę, to wstrzymuje nam kolejny film w kolejce, który może akurat jest na szybszym serwerze i pobrałby się kilkakrotnie szybciej. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie i możemy włączyć jakiś film sobie w tle, a pobieranie będzie dalej się odbywało. Lub po prostu przeglądać dalej, wybierać i dodawać do kolejki ściągania jeszcze więcej pozycji. W takim razie, no to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że poradzicie sobie już z kwestią pobierania i życzę Wam wielu dobrych filmów. Nie zapomnijcie też subskrybować mojego kanału i lajkować, a zobaczymy się w następnym nagraniu. Pozdrawiam Was wszystkich i trzymajcie się.